Czy kiedykolwiek czułeś, że twoje ciało próbuje ci coś powiedzieć, ale nie wiesz, jak słuchać? Ten ucisk w klatce piersiowej, który pojawia się bez powodu, ten węzeł w żołądku podczas snu, to zmęczenie, które nie ustępuje nawet po całym weekendzie odpoczynku. To nie są tylko objawy, to wiadomości, to ciche wołanie duszy, która pragnie być wysłuchana. Mówi się, że ciało nigdy nie kłamie, ale 99% ludzi spędza życie, próbując je uciszyć. I walcząc z bólem, zapominają słuchać, co ten ból próbuje im powiedzieć. W tym filmie odkryjesz prawdziwy sekret uzdrawiania. Nie chodzi o walkę z chorobą, ale o uwolnienie energii, która ją wywołuje. Zostań do końca, ponieważ tam zrozumiesz starożytną praktykę, która może przekształcić twoją wewnętrzną energię i przywrócić spokój, który uważałeś za utracony. Napisz w komentarzach: jestem gotowy uwolnić się od tego, co mnie choruje. Ponieważ kiedy to deklarujesz, proces uzdrawiania już się rozpoczął. Istnieje język, który poprzedza słowa. Cichy kod, który wibruje w każdej komórce, tkance i oddechu od momentu, gdy twoja dusza postanowiła zamieszkać w tym ciele. Starożytni nazywali to pamięcią duszy, niewidzialnym zapisem, który przechowuje nie tylko twoją historię, ale także historię tych, którzy byli przed tobą. Jest zapisany w twojej krwi, w twoich kościach, w pulsie, który bije w ciemności twojej piersi. Każde doświadczenie, którego doświadczyłeś, radości i smutki, uściski i cisza, zostało w tobie odciśnięte niczym energetyczny ślad. Nie pamiętasz tego tylko umysłem, twoje ciało również pamięta wszystko. Ten moment, kiedy musiałeś udawać siłę, żeby powstrzymać się od płaczu. Popołudnie, kiedy dałeś miłość, nie otrzymując jej. Chwilę, kiedy połykałeś słowa, bo bałeś się, że twoja prawda będzie zbyt wielka. Nic z tego nie zniknęło. Każda niewyrażona emocja stała się częstotliwością, echem uwięzionym w twoich komórkach, czekającym na moment, w którym w końcu pozwolisz jej ujrzeć. Dusza nigdy nie zapomina, nawet jeśli umysł próbuje. Mędrcy wschodu wiedzieli, że ciało jest świętą mapą. Wątroba przechowuje frustrację, nerki zawierają najstarsze lęki, żołądek trawi nie tylko jedzenie, ale i gęste emocje. Gardło się zamyka, gdy uciszasz to, co twój duch pragnie krzyczeć.
A serce? Serce jest świątynią, w której przechowywane są wszystkie chwile, kiedy nie kochałeś siebie wystarczająco. To nie są puste symbole, to prawdy, które nauka dopiero zaczyna podejrzewać. Każda myśl wywołuje reakcję chemiczną, każda emocja wibracja, która zmienia materię. Twoje komórki słyszą wszystko, co myślisz. A kiedy latami wysyłasz im sygnały strachu, wstydu lub zaprzeczenia, zaczynają zmieniać swoją częstotliwość. Ta zmiana, powtarzana wielokrotnie, objawia się napięciem, sztywnością, stanem zapalnym, aż stanie się objawem. Twoje ciało zaczyna wtedy mówić do ciebie jedynym znanym mu językiem, językiem dyskomfortu. Najpierw szepcze subtelne znaki: zmęczenie, bezsenność, niestrawność. Jeśli nie słuchasz, podnosi głos. A jeśli nadal go ignorujesz, krzyczy przez chorobę. Ale nawet w tym krzyku nie ma kary, jest wołanie. Choroba nie przychodzi, żeby cię zniszczyć, przychodzi, żeby cię obudzić. To najbardziej intensywny i pełen miłości sposób duszy, żeby ci powiedzieć: zatrzymaj się, posłuchaj mnie, jest tu coś, co trzeba uwolnić. Bo uzdrowienie nie polega tylko na wyeliminowaniu bólu, ale na zrozumieniu ukrytego przesłania, które się za nim kryje. A to przesłanie zawsze wskazuje to samo miejsce. Tę część ciebie, którą zostawiłeś nieobjętą. Każdy napięty mięsień, każdy skarży się narząd, każda powstrzymywana łza jest bramą do wyzwolenia. A kiedy w końcu zdecydujesz się spojrzeć bez strachu, ciało zaczyna ufać. Energia znów płynie, dusza wzdycha, a pamięć przemienia się w mądrość. Napisz w komentarzach: pamiętam, co moje ciało próbuje mi powiedzieć, bo w chwili, gdy sobie przypomnisz, zaczynasz się leczyć. Cichy strażnik mieszka w tobie. Nie ma twarzy, nie ma wieku, ale jego obecność jest stała. Jest tam, w cieniach twojego umysłu, w napięciu w twoich ramionach, w wewnętrznym głosie, który mówi ci, kiedy przestać, kiedy milczeć, kiedy udawać, że wszystko jest w porządku. Jego cel jest jeden – chronić cię przed bólem. Ten strażnik narodził się z tobą. Pojawił się w chwili, gdy twoja niewinność została po raz pierwszy zraniona. Kiedy byłeś dzieckiem i coś cię przytłoczyło, strata, zimne spojrzenie, ostre słowo, pojawił się. Rozpostarł swój ochronny płaszcz i wyszeptał: nie patrz tam, nie czuj tego, zapewnię ci bezpieczeństwo. I dotrzymał obietnicy. Chronił cię przed emocjonalnym przytłoczeniem, przed nieznośnym strachem, przed smutkiem, którego nie potrafiłeś znieść.
Ale to, co zaczęło się jako nieświadomy akt miłości, z czasem przekształciło się w niewidzialne więzienie. Bo ten strażnik nie rozumie upływu czasu. Nie wie, że nie jesteś już bezbronnym dzieckiem. Reaguje na życie tak, jakby każde doświadczenie było zagrożeniem. Buduje więc wewnętrzne mury, gdy coś wydaje się zbyt trudne. Napina mięśnie, przyspiesza myśli, blokuje emocje. Odłącza cię od teraźniejszości, utrzymującą cię w trybie przetrwania. I ty to czujesz. Czujesz to, gdy twój umysł nie może przestać myśleć o tym, co może pójść nie tak. Kiedy serce ściska cię bez wyraźnego powodu. Kiedy uśmiechasz się na zewnątrz, ale w środku czujesz presję, której nie potrafisz wyjaśnić. To nie ty, to twój strażnik. Chroni cię przed odrzuceniem, uniemożliwiając ci pokazanie się takim, jakim naprawdę jesteś. Chroni cię przed porzuceniem, uniemożliwiając ci całkowite poddanie się. Chroni cię przed porażką, sprawiając, że wciąż wątpisz w siebie. I nieświadomie w końcu chroni cię przed samym życiem. Skorupy, które stworzył, by cię chronić, stały się zbroją, która dziś powstrzymuje cię od odczuwania. Ta sztywność karku, to napięcie w szczęce, to ciągłe zmęczenie, to mury, które zbudował, żebyś już nigdy nie doznała krzywdy. Ale w tej próbie uniknięcia bólu zablokował również miłość, radość, więź i wolność. Twój niewidzialny strażnik nie jest wrogiem. To część ciebie, która wciąż żyje w strachu. I jak każdy strach, można go przekształcić tylko poprzez zrozumienie, a nie poprzez walkę. Uzdrawianie nie polega na jego wypędzaniu czy niszczeniu. Chodzi o uznanie go z wdzięcznością. Opowiedzenie mu: dziękuję, że mnie chroniłeś, kiedy najbardziej tego potrzebowałam. Ale teraz jestem gotowa. Teraz mogę o siebie zadbać. Kiedy to robisz, coś głęboko w tobie się zmienia. Twoje ciało się relaksuje, twój oddech staje się łagodniejszy i po raz pierwszy od dawna czujesz, że nie musisz być czujny. Ponieważ dusza nie chce pola bitwy, chce domu, w którym może odpocząć. A tym domem jesteś ty, kiedy decydujesz się otworzyć swoje serce bez lęku przed tym, co może się wydarzyć. W ten sposób, krok po kroku, strażnik staje się sprzymierzeńcem. Nie reaguje już paniką, lecz mądrością. Pozwala ci czuć bez przytłoczenia, płakać bez utraty siebie, kochać bez strachu. I w tej równowadze energia znów płynie. Pamiętaj, to, co kiedyś cię uratowało, może teraz powstrzymywać cię przed życiem. Prawdziwa miłość do siebie zaczyna się, gdy czcisz strażnika, przyjmujesz go i uwalniasz. Powiedz: słucham przekazu mojego ciała bez strachu. Bo kiedy słuchasz bez strachu, strażnik może wreszcie odpocząć.
Istnieje niewidzialne prawo rządzące sferą emocji. Paradoks, który niewielu rozumie. Temu, czemu się opierasz, trwa. To, czemu zaprzeczasz, narasta w cieniu. A to, co próbujesz zniszczyć w sobie, mnoży się. Współczesna kultura nauczyła nas, że bycie silnym oznacza brak płaczu, że bycie odważnym oznacza brak strachu, że bycie zdrowym oznacza brak bólu. Dlatego opracowujemy wyrafinowane strategie, aby uniknąć dyskomfortu. Rozpraszamy się ekranami, otępiamy substancjami, gubimy się w relacjach, które nas od siebie oddalają. Ale wyparte emocje są jak rzeka, na której zatamowano snop, nie znikają, po prostu znajdują inną ścieżkę, przesączają się przez sny, ujawniają się w nieproporcjonalnych reakcjach i manifestują się w objawach fizycznych, które lekarze nazywają niewytłumaczalnymi. Niektórzy spędzili dekadę walcząc z lękiem, jakby był wrogiem. Inni próbują wyeliminować smutek wymuszonym pozytywnym myśleniem. Jeszcze inni tłumią gniew, aż pewnego dnia wybucha on w destrukcyjny sposób. Wszyscy popełniają ten sam fundamentalny błąd. Wierzą, że uzdrowienie polega na pozbyciu się tego, co boli, podczas gdy w rzeczywistości uzdrowienie polega na zintegrowaniu tego, co boli. Ból emocjonalny nie jest twoim przeciwnikiem. Jest posłańcem, który przynosi kluczowe informacje o potrzebach twojej duszy. Smutek podpowiada, że utraciłeś coś cennego i musisz to uszanować. Strach wskazuje ci miejsce, w którym czujesz się bezbronny i potrzebujesz prawdziwej ochrony. Gniew pokazuje ci, które granice zostały naruszone i wymagają przywrócenia. Kiedy przestajesz walczyć z tymi emocjami i zaczynasz ich słuchać, dzieje się coś niezwykłego. Zaczynają się transformować. Nie dlatego, że je tłumisz lub analizujesz do granic wytrzymałości, ale dlatego, że w końcu dajesz im przestrzeń, której zawsze potrzebowały, aby przez ciebie przejść. Prawdziwe uzdrowienie to nie pole bitwy. To akt świętego poddania się temu, co jest. Napisz: pozwalam mojemu bólowi wskazać mi drogę. We wszystkich tradycjach duchowych świata, od tybetańskich świątyń po ceremonie szamańskie w obu Amerykach, istnieje jedna praktyka, która pozostała niezmienna przez wieki – święta sztuka świadomego oddychania. To nie jest przypadek. Oddychanie jest mostem między widzialnym a niewidzialnym, między ciałem a duchem, między czasem a wiecznością. To jedyny proces w twoim ciele, który jest całkowicie automatyczny i jednocześnie można go świadomie kontrolować. W tej dwojości tkwi jego siła.
Za każdym razem, gdy wdychasz, nie tylko dostarczasz tlen do płuc, zapraszasz uniwersalną siłę życiową, by przepłynęła przez każdy zakątek twojej istoty. Jogini nazywają to praną, taoiści nazywają to chi, hawajscy kahuni znają to jako manę. Różne słowa określają tę samą prawdę. W powietrzu, którym oddychasz, znajduje się inteligentna energia, zdolna do reorganizacji, regeneracji i rewitalizacji. A za każdym razem, gdy wydychasz, uwalniasz o wiele więcej niż dwutlenek węgla. Uwalniasz zastałe wspomnienia, nagromadzone napięcie i przestarzałe tożsamości. Tworzysz przestrzeń dla nowego. Teraz doświadczysz rytuału oddechu pozwolenia. To nie jest ćwiczenie, to intymna ceremonia między tobą a twoją duszą. Znajdź miejsce, w którym nikt ci nie przeszkodzi. Zamknij oczy, jeśli czujesz się z tym komfortowo. Połóż jedną dłoń na sercu, a drugą na brzuchu, łącząc się z centrum swojej istoty. Weź głęboki wdech nosem przez 4 sekundy. Poczuj, jak powietrze wnika nie tylko do płuc, ale także rozszerza się w brzuchu, klatce piersiowej i gardle. Wyobraź sobie, że oddychasz złotym światłem, czystą energią życiową. Wstrzymaj oddech na 2 sekundy. W tej przestrzeni między wdechem a wydechem znajduje się portal do wewnętrznej ciszy. Chwila zawieszenia, w której możesz bez osądu obserwować wszystko, co w tobie żyje. Teraz zrób powolny wydech ustami przez 6 sekund. Wizualizuj każde napięcie, każde zmartwienie, każdą stłumioną emocję opuszczającą twoje ciało niczym szary dym rozpraszający się w powietrzu. Nie odpychasz tego, po prostu pozwalasz temu odejść. Zrób to jeszcze 3 razy, 3 pełne cykle świadomego oddychania. Jeśli w trakcie tego procesu pojawi się smutek, nie trzymaj się go, wdychaj go. Jeśli pojawi się gniew, nie oceniaj go, wdychaj go. Jeśli pojawi się strach, nie uciekaj od niego, wdychaj go również. Ponieważ wszystko, na co pozwalasz sobie w pełni odczuwać, traci nad tobą władzę, a wszystko, czemu zaprzeczasz, staje się twoim niewidzialnym strażnikiem. Ta starożytna praktyka to nie magia, to nauka o duszy. Każdy świadomy oddech aktywuje układ przywspółczulny odpowiedzialny za uzdrawianie i regenerację. Każdy celowy wydech dosłownie uwalnia kortyzol i inne hormony stresu z krwiobiegu. Ale poza biochemią robisz coś jeszcze głębszego. Przypominasz swojemu ciału, że może czuć, że nie musi już wszystkiego kontrolować, może stracić czujność i pozwolić życiu płynąć przez siebie. Piszę, oddycham i pozwalam, aby moja energia się uwolniła.
Istnieje stan bytu, który mistycy opisują od tysiącleci. Wewnętrzne miejsce, w którym nie ma walki, gdzie przeszłość nie ma już mocy, a przyszłość nie budzi lęku. Nie jest to miejsce, do którego dociera się po rozwiązaniu wszystkich problemów. To źródło, z którego wszystkie problemy można dostrzec z jasnością i współczuciem. Współcześni naukowcy nazywają to koherencją serca. Buddyści nazywają to spokojem. Chrześcijanie kontemplacyjni znają to jako pokój przewyższający wszelkie pojmowanie. Jednak niezależnie od nazwy, wszyscy wskazują na to samo doświadczenie. Stan wewnętrznej harmonii, w którym ciało, umysł i dusza wibrują z tą samą częstotliwością. W tym stanie układ odpornościowy naturalnie się wzmacnia. Ciśnienie krwi normalizuje się. Fale mózgowe synchronizują się. Pole elektromagnetyczne rozszerza się. Nie dlatego, że robisz cokolwiek, aby wymusić te zmiany, ale dlatego, że przestajesz robić to, co im uniemożliwiało. Choroba istnieje z częstotliwością oporu. Uzdrowienie następuje z częstotliwością akceptacji. Kiedy żyjesz w stanie ciągłej gotowości, twoje ciało interpretuje to jako zagrożenie. Uwalnia kortyzol i adrenalinę, napina mięśnie i kieruje zasoby z systemów leczniczych na systemy przetrwania. Dzień po dniu, rok po roku, ten chroniczny stan wyjątkowy wyniszcza twoje narządy, osłabia mechanizmy obronne i przedwcześnie starzeje twoje komórki. Ale kiedy osiągasz wewnętrzny spokój, nawet na kilka minut dziennie, wysyłasz każdej komórce w swoim ciele zupełnie inny sygnał. Jesteś bezpieczny, możesz odpocząć, możesz się zregenerować, możesz się uleczyć. A twoje ciało, które czekało na to pozwolenie latami, reaguje natychmiast. Wewnętrzny spokój to nie bierność, to nie rezygnacja ani obojętność. To najpotężniejszy stan, jaki może osiągnąć człowiek, ponieważ stamtąd wszystko staje się możliwe bez wysiłku. Właściwe decyzje pojawiają się naturalnie. Toksyczne relacje rozpadają się same. Otwierają się ścieżki tam, gdzie wcześniej były tylko mury. Twoja codzienna praktyka uważnego oddychania to pojazd, który prowadzi cię do tego stanu. Za każdym razem, gdy zdecydujesz się zatrzymać i świadomie oddechnąć, dostrajasz swój wewnętrzny instrument do częstotliwości spokoju. Z czasem ta częstotliwość stanie się twoim naturalnym stanem, a nie czymś, do czego musisz dążyć. Zauważysz, że twoje ciało stanie się lżejsze, jakbyś nosił niewidzialne kamienie i w końcu je uwolnił. Twój umysł się oczyszcza, a obsesyjne myśli tracą intensywność. Twoja dusza oddycha i przypominasz sobie, kim byłeś, zanim świat nauczył cię się bać. Napisz: jestem obecnością. Uzdrawiam.
Pamiętaj o tym, nic nie może cię rozchorować, gdy jesteś w zgodzie ze sobą. Wewnętrzny spokój to najwyższa częstotliwość we wszechświecie i w niej rozpływa się wszelki cień. Twoje ciało nie jest twoim wrogiem. Jest twoim przewodnikiem, twoim lustrem, twoim cichym nauczycielem. Każdy objaw, każda emocja, każdy ból jest zaproszeniem od twojej duszy do powrotu do domu. A kiedy zdecydujesz się czuć zamiast tłumić, kiedy zdecydujesz się oddychać zamiast uciekać, uzdrowienie nastąpi samo. Jeśli poczułeś coś po usłyszeniu tego przesłania, jeśli coś w tobie poruszyło, to proces już się rozpoczął. Dołącz do tej społeczności przebudzonych dusz, istot, które pamiętają, że uzdrowienie nie polega na uczeniu się czegoś nowego, ale na przypomnieniu sobie tego, co zawsze było w was. Jestem swoim własnym uzdrowicielem. I ty też.